Odpady, śmieci. To miejsce będzie absolutnie idealne, żeby nakręcić dzisiejszy film. To, co słyszycie w tle, to są samoloty przelatujące tutaj, ponieważ tak się składa, że akurat mieszkam w miejscu, gdzie niedaleko jest lotnisko. Znajdujemy się w tym momencie w mojej łazience, ponieważ łazienka to jest punkt, w którym dobrze jest zacząć to, o czym dzisiaj będzie mowa. A będzie mowa o tym, jak używać farby. Ten film został zrealizowany w ramach stypendium Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu. Cześć, ja się nazywam Samuel i jestem zawodowym malarzem figurkowym. Dzisiaj chciałbym Was zabrać na spacer, ponieważ u mnie w domu trochę nie ma warunków do tego, żeby nagrać film. Ponieważ moja sąsiadka dalej ma remont i ciężko jest przewidzieć, w którym momencie zacznie być tak głośno, bo wiercą w ścianach, że praktycznie materiał pod względem dźwiękowym będzie nadawać się do kosza. A poza tym to, o czym dzisiaj sobie porozmawiamy, nadaje się dużo lepiej, żeby wykonywać to na zewnątrz, niż w domu. Znajdujemy się w tym momencie w mojej łazience, ponieważ łazienka to jest punkt, w którym dobrze jest zacząć to, o czym dzisiaj będzie mowa. A będzie mowa o tym, jak używać farby w sprayu do malowania figurek. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy ma w domu aerograf. Bądź co bądź, używanie podkładów w sprayu to jest wciąż bardzo popularne rozwiązanie, mimo że potrafi sprawiać problemy. No ale jeżeli ktoś ma do pomalowania 20 modeli, to podkładowanie ich z pędzelka to jest po prostu katorga. Zaczynamy od tego, że bierzemy sobie puszkę i to nie ma znaczenia, czy to jest Army Painter, czy to jest Vallejo, czy to jest GW. No, każda puszka w sprayu ma dokładnie ten sam sposób działania. I dlaczego w łazience? Nie dlatego, że w łazience jest lepsza wentylacja albo, no nie wiem, można sprayować i nic się nie stanie, bo nie robimy tego w zamkniętej przestrzeni, ale dlatego, że w łazience musimy ogrzać tę puszkę. Zwłaszcza jest to istotne, kiedy na zewnątrz temperatura jest niższa. Podkręcamy ciepłą wodę. Tak zamoczoną puszkę zostawiamy na jakiś czas. I teraz o co chodzi z tym moczeniem puszki? To nie chodzi o to, że woda ma jakieś specyficzne właściwości, które wpływają na spray w tej puszce i sprawia, że... No nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że puszka, będąc w ciepłej wodzie, co jest dosyć istotne, ogrzewa się. I ten gaz, który jest w środku, też się ogrzewa. W sytuacji, w której byście tego nie zrobili i jeszcze, nie daj Boże, trzymalibyście taką puszkę ze sprayem w miejscu, w którym jest zimno, później podczas psikania moglibyście mieć różnego rodzaju problemy. Od tego, że po prostu farba nie leci, o chociażby coś takiego, że farba wam się nierównomiernie rozkłada na modelu. No, generalnie dobrze jest ogrzać ten gaz no takiej temperatury, to wiecie, pokojowej, 20 stopni mniej więcej. Więc wsadzacie ją po prostu do ciepłej wody I czekacie, no dajmy na to z 10 minut. Dobrze jest znaleźć miejsce, które jest osłonięte jakoś od wiatru, na wypadek gdyby zaczęło po prostu troszkę bardziej wiać, ale z drugiej strony też wybierajcie takie miejsca, w których jeżeli będziecie to robić, to nikt nie będzie mieć do was pretensji o to, że no na przykład pobrudzicie ścianę. Ja znalazłem akurat przy swoim śmietniku miejsce, w którym ktoś zostawił wielkogabarytowe rzeczy, więc myślę, że raczej nikt się nie obrazi, jeżeli trochę ulegną zapsikaniu. Kolejnym ważnym elementem jest to, żebyście robili to w odpowiednich warunkach atmosferycznych. W swojej relacji wspominałem o tym, że bardzo ważna jest dobra pogoda, ponieważ w momencie, kiedy na przykład leje, to trochę nie bardzo jest sens to robić w deszczu, nie? Oprócz tego, jeśli jest bardzo zimno, na przykład mamy mróz na zewnątrz, temperaturę ujemną, no to co z tego, że sobie ogrzejecie puszkę, jeżeli momentalnie po wyjściu będzie tak zimno, że praktycznie cała ta przewaga tej temperatury, no nic wam nie da. Trzeba też uważać na temperaturę w drugą stronę, czyli kiedy jest bardzo gorąco, czasami, z tego co słyszałem, puszki też potrafią zrobić różne numery, więc miejcie tego świadomość. Jak widzicie, zamocowałem sobie tego Space Marina na butelce lakieru, którego nie używam. W ten sposób jestem w stanie trzymać ten model stosunkowo daleko. Jak widzicie, również mam rękawiczkę, to jest dosyć istotne. Nie chcecie sobie zapsikać tym rąk, w sensie, po co sobie niszczyć skórę dłoni, a poza tym, wiecie, jak to ciężko schodzi z paznokci? Dramat po prostu. Więc <laughs> mamy sobie takiego Space Marina, ja go sobie zamontowałem na tym. Użyłem do tego dwustronnej taśmy klejącej, takiej, której używa się do montowania luster i tego typu rzeczy. Jest bardziej wytrzymała niż zwykła. Jeżeli natomiast malujecie kilkunastu, kilkudziesięciu Space Marinów, no to użyjcie do tego celu czegoś innego. To może być kawałek kartonu, to może być kawałek drewna, po prostu przyklejacie ich obok siebie w rządku. Ważne, żebyście mieli za co też chwycić. No bo po co jakby próbować trzymać figurki za samą podstawkę jedną ręką, to się po prostu nie kalkuluje. I jest też przede wszystkim bardzo, ale to bardzo niewygodne. Kolejny bardzo ważny warunek to to, żeby taką puszkę odpowiednio wstrząsnąć. Z tego co słyszałem, dobrze jest to robić w ten sposób, a niekoniecznie w ten sposób, żeby wam nadgarstek nie pracował, bądź się nie nadwyrężył, albo coś tego typu się nie stało. Bo jak robicie tak, to pracujecie łokciem. O tym chyba nawet wspominał Marco Frisoni w jednym ze swoich filmów. On się trochę lepiej zna na sprayach, bo trochę bardziej eksplorował ten temat. Mieszacie i wtedy ta kulka, którą słyszycie w środku, ona lata tam dookoła i miesza cały ten gaz, wszystko ze sobą, żeby się równomiernie rozprowadziło po całej tej puszce. Po około kilku minutach mieszania, na pewno nie było to 10 sekund, nie było to też 5 minut, ciężko mi określić czas, przychodzi moment na to, żeby odpowiednio pryskać. Dobra odległość jest mniej więcej taka. Jedni mówią o 20 cm, inni o 30 cm. Zależy od tego, kogo spytacie. Zapewne zadajecie sobie pytanie, dobra, może sobie nie zadajecie, ale na pewno zadajecie sobie, jeżeli tego nigdy wcześniej nie robiliście i zaczniecie, będziecie już trzymać puszkę w ręce i będziecie psikać wasze pierwsze figurki, to jest to, jak to robić. Ja, kiedy podkładuję figurkę, robię to zazwyczaj w taki sposób, jak maluję najczęściej aerografem, czyli krótkimi, tak zwanymi psik-psikami. Czyli nie wciskacie, nie trzymacie, próba trafienia tym, takim, wiecie, stożkiem tej farby w figurkę, tylko po prostu psikam, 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 co wam zresztą zaraz pokażę. W ten sposób macie też trochę większą kontrolę nad tym, co się dzieje. No a poza tym nie marnujecie tak dużo farby, nie? Tak wygląda zapodkładowana figurka na świeżo. Wybrałem sobie akurat dosyć tricky podkład, ponieważ należy do kolorów żółtych. Jak wiadomo, kolory żółte mają, no są trudne z racji tego, jaki mają pigment i mają problem z kryciem. Natomiast muszę przyznać, że ten to jest, jakbyście się zastanawiali, Desert Yellow z Army Paintera radzi sobie całkiem nieźle. Figurka cały czas jest mokra, jak pewnie widzicie. Nie wolno jej dotykać przez jakiś czas. Postarajcie się robić to tak, żeby nie osiadł na niej żaden kurz. Nie musicie jakoś jej, nie wiem, suszyć suszarką czy coś w tym guście. Im bardziej zadbacie o to, żeby nic jej się nie stało, możecie to zrobić naprawdę w różny sposób, tym lepiej, ponieważ wszystko, co na niej osiądzie w tym momencie, jeżeli by tu latały jakieś paprochy, nie wiem, pyliłyby drzewa, cokolwiek, no to byłby trochę problem, ponieważ to wszystko by się przykleiło i ta figurka miałaby nierówną powierzchnię, to by wpływało na malowanie. Malowanie tymi krótkimi burstami również ma jeszcze jeden plus, o którym wam zaraz powiem. To, co słyszycie w tle, to są samoloty przelatujące tutaj, ponieważ tak się składa, że akurat mieszkam w miejscu, gdzie niedaleko jest lotnisko. Jest tutaj taki tunel powietrzny, więc co jakiś czas przelatuje samolot. Malowanie krótkimi seriami, tymi burstami, o których wspominałem, ma ten dodatkowy jeszcze plus, że zmniejszacie w ten sposób ryzyko zalania detali. Spójrzcie tu. Nawet taki Space Marine ma tych szczegółów na sobie całkiem sporo. Jeżeli będziecie chcieli zbyt dobrze pokryć taki model tym podkładem, żeby nie przyświtywał nigdzie szary plastik, no istnieje duża szansa, że jeżeli nie macie wprawy w malowaniu podkładem z puszki, to zalejecie szczegóły. Dużo lepiej jest nawet zostawić trochę prześwitujący plastik gdzieś tam w środku. Jeżeli nie jesteście pewni, czy już nie jest ten moment, żeby przestać, zostawcie go. Nawet jak będziecie wtedy kłaść kolory bazowe z pędzla, nic się nie stacie, macie większą kontrolę nad tym, co się dzieje. A tak łatwo przedobrzyć. To nie jest aerograf, gdzie możecie kłaść cieniutkie warstwy na figurce i nie martwić się absolutnie niczym. Możecie się zastanawiać, jak długo taki model ma schnąć i jak długo nie możecie go dotykać. Odpowiedź? Dajcie mu dobę. To znaczy, nie mówię tutaj o dobie tak w ogóle, żeby go nie tykać, ponieważ on do takiego przeniesienia nawet z miejsca na miejsce już będzie suchy całkiem szybko, ale dajcie mu dobę na to, żeby ten podkład sobie zastygł, żeby on stwardniał, no, żeby spełnił swoją funkcję. Jeżeli dacie mu te 24 godziny na spokojnie, podejrzewam, że naprawdę nic złego się nie stanie. Po prostu będziecie mogli malować bez ryzyka tego, że ten podkład wam odpadnie, na przykład jeżeli będziecie się bawić w jakieś maskowania czy inne tego typu rzeczy. Aha, pamiętajcie o jednym. Również w przypadku puszek jest tak, że biały pigment jest złośliwy. Zdarza się tak, że białe podkłady robią różne dziwne numery. Później im farba spływa, więc o ile w przypadku ciemniejszych szansa na to, że coś pójdzie nie tak, jest dużo mniejsza, o tyle przy białych im bardziej będziecie przestrzegać tych zasad, o których wam mówiłem w kontekście przygotowania i właściwych warunków, tym lepiej. Słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam za uwagę, za kolejny film. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie wy macie jeszcze rady na temat tego, jak malować i podkładować figurki za pomocą farb, podkładów w sprayu, czego unikać, o czym może nie powiedziałem, bo po prostu o tym nie wiedziałem, jakie znacie triki i tego typu rzeczy. Słoneczko wyszło, wracam do domu montować ten materiał i pamiętajcie o tym, żeby nakarmić algorytm. Jeżeli film wam się podobał, dajecie łapkę w górę. Zapraszam was do tego, żeby zasubskrybować kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć.